Witam Was bardzo serdecznie w przedostatniej już części maratonu z gry Ski Jumping 2025. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od Pucharu Świata w Engelbergu K125, a potem lecimy na skrót kontynentalny do Lillehammer K90. Zanim zaczniemy, standardowo przypominam nowym osobom o zostawieniu subika i pamiętajcie o zostawieniu spamu łapeczek w górę. Lecimy z odcineczkiem. Jeżeli chodzi o zakupy, to powiem wam, że pójdę już sobie na nie po maratonie, po turnieju czterech skoczni, który już będzie w ostatniej części maratonu, czyli jutro. I lecimy z Engelbergiem K125. Zobaczmy sobie animację tej skoczni. Standardowo chciałbym tutaj do 20 się dostać, chociaż to nie jest takie proste na tym etapie kariery. Myślę, że po zakupach już będzie lepiej. Niedługo też nowy trener prawdopodobnie, więc skoczek się będzie rozwijał. Mnóstwo kibiców jak zwykle na skoczni i jak zwykle wspaniała ta skocznia. Lecimy z kwalifikacjami 131,5 metra, rekord osobisty. Raczej wątpię, że go pobiję, ale zawsze można mieć nadzieję. Delikatny wiatr pod narty 128 metrów potrzebuje, aby być prowadzenie. Też raczej tyle chyba nie osiągnę. <laughs> Optymista Bart. I skok kwalifikacyjny dużo za wcześnie, dużo, dużo za wcześnie. Ale ważne, żeby była ta kwalifikacja. Odkujemy się w pierwszej serii, mam nadzieję. <laughs> 120 metrów mamy w tym skoku. No cóż, nie był on jakiś super. No jest ta kwalifikacja oczywiście. I które będzie miejsce? 30 chociaż będzie? 29, no 30 jest. Ale teraz jest ważny skok. Obym nie zepsuł, kurczę, to wybicie tutaj w tej grze jest naprawdę... Czasami wyjdzie, czasami nie wyjdzie, a odepchnięcie od belki to już mi 100% nie wyszło, puh, bardzo długo. Lecimy! O, troszkę lepsze wybicie, chociaż delikatnie za późno, dokładnie 9 cm, ale ten skok wystarczy, żeby się zakwalifikować. Myślę, że będzie tak 24 miejsce. 123 metry, 1, 2, 3. <laughs> Plus 4,2 dodane za wiatr. <clears throat> No i zobaczmy, które będzie miejsce, czy dzisiaj może ta 20 jest w moim zasięgu? Jest w moim zasięgu. Gdybym teraz oddał dobry skok, to by się może udało coś awansować w tej generalce. Kamil Stoch na rozbiegu, a nie będziemy sobie patrzeć. W sumie i tak słabo <laughs> skoczy. 98% odepchnięcie od belki. I uwaga, uwaga, ważny skok. Aj, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie, za wcześnie. <laughs> 5 razy to jeszcze powiem. No dobra. Zrobiłem co mogłem. Zobaczymy, czy uda się tą 20. Nie, chyba nie. Mi się wydaje, że będzie tak 22, 21 miejsce może. 122 metry, ale będziemy mieli punktów dodanych 2,9.
Chociaż może jakimś cudem się uda tą 20 tutaj osiągnąć. Zobaczmy. Jest! Udało się, udało się, także jestem zadowolony z tych zawodów. Zobaczmy sobie jeszcze podium. Pius Paszke wygrywa, zobaczymy, jak dzisiaj będzie w skokach na Real, Stefan Kraft i Andreas Wellinger. Generalka, coś się zmieniło? No jeszcze nie, ale już coraz bliżej jestem Johanna Andre Forfanga. I pierwsza nagroda w dzisiejszym odcinku. Kurczę, nie wiem, którą wziąć, wezmę sobie prawą stronę. Jest! 14 diamentów, o to chodzi. No i coraz bliżej tych zakupów jesteśmy. Jeszcze sobie tylko dla przypomnienia może zobaczę. Ale myślę, że czekajcie, kombinezon 160 ten. No stać nas na dużo najlepszych rzeczy już. Narty, jakie ja tam miałem narty? Stać nas na najlepsze już też. Aha, mikroskopy jeszcze, mikroskopów brakuje. Także akurat myślę, że po turnieju czterech skoczni zakupy będą spoko. A teraz lecimy na kolejny Puchar Świata. Dobra, już animacji skoczni nie musimy patrzeć. Piękna pogoda. W zeszłym sezonie pamiętam, że co chwilę ten śnieg tutaj padał. Chyba to zmienili troszkę w tym sezonie, jeżeli chodzi o pogodę. No ja to zauważyłem, że troszeczkę dynamicznie się robi ciemno jakby, ale może mi się tylko wydaje. O! Jakie dobre wybicie w kwalifikacjach. Będzie dobre miejsce normalnie. Bardzo szybko się tu spada na tej skoczni. Ale bardzo ładny skok. 125,5 metra, a to będzie myślę, że 15 nawet. Tak. I mamy kwalifikacje, ale na którym miejscu? Noty także tam były dobre, bo po 19,5 punktu. I miejsce 20? Co? Myślałem, że będzie lepiej. No dobra, pierwsza seria konkursu. Oby tutaj nie było żadnych niespodzianek. Jest wiatr dosyć mocny pod narty. Może być dobry naprawdę skok. Zobaczmy. Jest, udało mi się dobrze wybić. Udało mi się dobrze wybić. Delikatne problemy w locie, ale piękny skok. Na szczęście wylądowałem telemarkiem, aż sobie powtóreczkę zobaczymy. Ile to było metrów? 130,5 metra, także już blisko rekordu. Gdyby to było idealne wybicie, to może nawet byłby rekord. Zobaczmy, <clears throat> jak daleko od tej linii wylądowałem. Ej, ta linia jest chyba zlana z tą linią zieloną. <laughs> Także nie było za bardzo widać. 130,5 metra to naprawdę świetny skok. I teraz będzie 15, czy nie będzie? 20 miejsce, wysoki poziom, no ale dobra. Żeby to utrzymać, to będę zadowolony. 20 to będzie dobre miejsce. Jak ten sezon zakończę w 20, to będzie ok. 97% odepchnięcie od belki i skok finałowy.
Czy będzie dobry? Jest, dobrze się wybiłem w miarę. O kurczę, delikatne problemy w locie w pierwszej fazie, ale będzie dobry skok. I czy to wystarczy, żeby utrzymać tą dwudziestkę? Mi się wydaje, że powinno wystarczyć. 124,5 metra. Plus 2,1 za wiatr. I zobaczmy, które będzie miejsce. Paweł Wąsek. 20 miejsce, także jestem zadowolony z tych zawodów. Pius Paszke znowu wygrywa. Daniel Andretande drugi i nie, Daniel Czofenik, Jezus, mylą mi się. Gregor Deschwanden trzeci i jeszcze generalka, czy coś się zmieniło? <laughs> No nie, niewiele, ale coraz bliżej jestem Johana. Kolejna nagroda, jak tam pula? Niezła. I teraz które sobie wziąć? Prawe albo lewe? Wezmę sobie z lewej strony. A jest! Udało się 14 znowu diaksów. Jakiego ja mam farta? W ogóle kiedy nam się sponsor kończy? 3 konkursy, bo myślę, że sobie weźmiemy na mikroskopy kolejnego sponsora i będziemy mogli szybciej ten sprzęt wymienić, bo w sumie czym szybciej sprzęt wymienię, tym szybciej będą lepsze skoki. A teraz lecimy do Lillehammer K90, skrót kontynentalny. Zobaczmy sobie animację tej skoczni. Oczywiście kilka skrótów kontynentalnych sobie zrobię, a potem je będziemy pomijać, bo wiem, że to nudne są te skróty. Ale zawsze tu warto trochę pieniążków zarobić i tą koszulkę lidera mieć. No, czy jeszcze nam pokażą tą skocznię z jakiejś innej perspektywy? Nie. Pierwsza seria konkursu jest wiatr pod narty, kwalifikacje, ładny skok, chociaż wylądowany na dwie nogi, ale nie przeszkodziło mi to w zajęciu pierwszego miejsca. A teraz, no kurczę, dobre dzisiaj wybicie mam nawet. Troszkę problemy po wyjściu z progu, ale jest za zieloną linię, także skok bardzo ładny. Metrów to było 92. No i druga seria konkursu. Delikatny wiatr pod narty. Szkoda, że nie ma huraganu pod narty, chociaż w pucharze kontynentalnym i tak rekordy nie są uznawane. O nie, za późno się wybiłem. Ale na szczęście zielona linia dosyć blisko i wygrywam te zawody. Ale jeszcze zobaczmy odległość. Było 90 metrów? 90 równe metrów. Pierwsze miejsce, zobaczmy sobie podium na szybko. Bart i Gry, oczywiście Robert Johansson. I zapomniałem znowu tego Stefana. No dobra, nie przypomnę sobie już teraz, ale ktoś mi pisał w komentarzach. <laughs> Już zapomniałem, ale dzięki za podpowiedzi. I pierwsze miejsce w kontynentalnym, już 200 punktów przewagi.
Przedostatnia już dzisiaj nagroda. O kurde, znowu dobra pula. Prawą stronę sobie może zaatakuję. 8 będzie? Nie, hantelki, ale dobra. Jakoś to przeżyję. Lecimy na kolejny skrót. Trzecie miejsce po kwalifikacjach, także nie było tak łatwo i nie będzie tak łatwo. Zawsze tutaj trzeba oddać dobry skok, przynajmniej na tym etapie. I zobaczmy, czy będzie dobrze. Kurczę, za późno, o nie, problemy w locie. Jest za zieloną linię, ale czy ten skok mi wystarczy, aby objąć prowadzenie po pierwszej serii? 89 metrów tylko. Na szczęście jest prowadzenie po pierwszej serii, no i łatwe zadanie przede mną. Potrzebuję 89 metrów przy bardzo mocnym wietrze pod narty, także będzie pewnie dobry skok. No, gdyby nie to wybicie, ale oczywiście odległość na spokojnie osiągnę. Wow, jak krzywo wylądowałem. Na szczęście to w ogóle wylądowałem, bo byłby problem. 92 metry. I wygrywam kolejny puchar kontynentalny, podium oczywiście. Stefan Embach? Nie, nie będę. Przypomnijcie mi w komentarzach, jak ten na trzeciej pozycji się nazywał, bo nie pamiętam, jeszcze raz. Dobra, zobaczmy sobie generalkę. Pierwsze miejsce, 280 punktów przewagi. Ostatnia nagroda w dzisiejszym odcinku. Pula słaba, weźmiemy sobie środeczek, pewnie hantelki. No, 3 hantelki mamy. Powiem wam, że nawet szybko ten poziom teraz idzie. Okej, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku turniej czterech skoczni, oczywiście Oberstdorf K120, Garmisch-Partenkirchen, Innsbruck, Bischofshofen. Także zobaczymy, które będzie miejsce. A w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam oczywiście nowe osoby jeszcze raz do zostawienia subika i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę. Do usłyszenia, elo.